Witam, witam, z tej strony Filip i Lena Bujnowicz.
Haha. Dobra, y, dzień dobry.
Dobra, dobra, na sam początek otwieram jeden pakiecik kluczy.
Tak w ogóle to jest... Były trzy kluczyki. O jak...
Trzy kluczyki. A ile ja mam hajsu?
Ty y, masz trzy deski do wyboru.
Nie, mam dwie deski na razie.
Czemu nie, na, nie można nagrywać na tablecie?
Bo apki, a po pierwsze mój tablet się zniszczył.
Czemu?
Wyłączył się i nie, <laughs> nie może się wyłączyć. Był w klopie za długo pewnie. On za długo siedzi w klopie, mówiłem jemu. Ale on mnie nie słucha. Kupił gazetę wczoraj i nadal się tam zamknął i siedzi do dzisiaj.
Po co?
<laughs> No bo i tam pewnie się spadł do klopa i się <laughs> zamoczył i z kanalizacji wyszedł.
O, masz C.
Jak cymbal.
Sol.
Cool, cool, cool to jest.
Sol. No wiem! Przecież geniuszu.
Ej, szkoda, że nie ma LOL.
Ha! O, zaraz cię złapię. Nie w nosie.
Ta chodząca gruba policja.
<laughs>
Ten prosiaczek.
Chodzący, chodzący baran. Masz O!
Jeszcze dwa O i jedno L. A nie, jedno L. <laughs> Nie, jedno O i jedno L.
<laughs> No właśnie.
Ale nie śmiej się, bo mogą niektórzy się nie zaśmiać i uważają cię za wariatkę.
Nie.
O, trafiłem, patrz na pociąg.
<laughs> Mądry jesteś po prostu.
Pokażę. O, jeszcze jedno O.
O, ale fajnie.
O. Czy uda mi się za jednym razem jeden wyraz? Cool. Boli mnie czy...
Chyba zrobiliście. Daj.
A no nie, czekaj.
No.
Nacisnę kluczyk. A nie, nie zdążyłem.
Daj mi.
No, dla mnie, ja otwieram paczuszkę, bo zbyłem trzy litery, najwięcej. Zbyłem trzy litery i najwięcej i ja wygrywam.
Nie mądruj się tak, bo wcale nie jesteś taki mądry.
O, a prawie bym zleciał w pociąg. Dalej, a boli mnie palec, muszę się podrapać.
Filip, ty jesteś taki mądry.
No boli mnie palec, muszę się podrapać. A ja jutro jadę w góry.
Nie no, Filip, to jest...
Nie no, żartuję.
No ale po co ci w górę?
Jadę w środę.
No, no właśnie, no.
Po szkole, jadę w środę.
No to nie... O, mam le. <laughs>
E, moje! Cool.
Kurde.
Good.
<laughs> O, dziękuję, że mówisz do mnie, że...
Ale to jest not good.
Uuu, pudełeczko.
A ja wziąłem tą walentynkę do komputera.
Co? A...
A wiesz co robisz? Napisałem, że Mikołaj Radecki. Podpisałem jako Mikołaj Radecki, to coś z Kolasa. Napisałem I love Zuzia z Kolasa, Mikołaj Radecki podpisane. Serio.
Wow. To grubo.
Nieźle, co nie?
A tam nie chcę mi się butów zdzierać, co mnie to obchodzi?
One są dobre.
Nie, one właśnie...
Tak, one ci czasami mogą pomóc, żeby wskoczyć na pociąg. Ja je używam.
Ja nie.
No to masz wielki problem! Tak, tak, patrz, kura tam w koszu siedzi w klopie.
<laughs> Co to jest tym klopem? A wiesz, że ja raz chodziłam po dachu?
Ale to nie...
To jest się... To jest tylko fara... O, wow. O, widzisz?
O, o deskę na
<laughs>
Ale miałaś farta.
No miałam dużego.
Przynajmniej zniszczyłaś pociąg, liczy się to.
<laughs> Liczy się to, że, że zniszcz... O Jezu, ja tego nienawidzę. No, zarobisz.
O, no ale nie, nie, nie ma.
Nie, widzisz, jaka ja mądra.
Nie! Ale już więcej nie. Widzisz, jaka głupia jesteś?
O ja...
Ale to się wiesz. O, patrz, przeliła pakiecik. Czapeczkę. O nie, to nie ten, to ja nie chcę dublować.
Musisz, ale będziesz miał wtedy drugiego, bo inaczej go nie będziesz miał.
Nie, tam się dostaję dwa rzeczy. Chudzia, chudzia. Małe różowe kurdupelki na skot atakują. Napiszcie w komentarzach, jeżeli jakiś komentarz będzie, jakie gry nagrywać.
Ja tak oglądam. S Q, dupie, ten, Blow,
I Rezi! Rezi! Rezi.
Naruciak, Wojtek.
Dobra, dawaj.
Ty.
Ale nie używamy kluczy. A wiesz, że Amelka ma e, autograf Augustina z Mam Talent?
Wiem.
A to jest nudne, bo ja go nie lubię. Jakbym nie...
Ty nikogo nie lubisz.
Nie lubię Augustina, ani Agnieszki, nie, tej takiej z tatuażami. Lubię tą taką bez tatuaży. Nie, bo Augustin ma taką, takie dziwne imię, <laughs> takie augustynowate. Podobne do, do miasta Augustinów. <laughs> No tak.
Nie ma takiego masy, to po pierwsze.
To jest Augustynów. Augustinów.
No właśnie, Augustynów to nie Augustyn.
A ja powiedziałam Augustinów.
Dobra, Filip, nie gadaj, tylko graj. Jak ja
A właśnie gdzieś nie biegamy, ale gramy. <laughs> No i trzeba biegać.
<laughs> Jesteś głupi jest.
Nie, o, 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 twoje.
<laughs>
Nie jestem, o, o.
Nie zauważył, nie zauważył słupa.
Nie trafiłem drzwi.
Każdy głupek trafi w, trafi w słupek.
Nie, to każdy mądruszek.
O, miał osiemdziesiąt siedem hajsu teraz.
Każdy mądruszek. Ej, czekaj, stój!
Co ty robisz?
Dobra, teraz ja.
No Filip, nie ma tak.
O co to?
Ciocio!
Czekaj! O, został... O, czekaj, bo ja muszę jedną rzecz zrobić.
A, pograć.
Morty.
Ale nie możesz.
Musisz pobić jego rekord.
Jego?
Sto, milion, milion sześćset osiemdziesiąt cztery tysiące.
Jego? Tysiąca mówisz, dobra.
Milion.
Jeśli go pobijesz, dostaniesz nieskończony zapas klopa.
Mm.
<laughs> Odświeżacza do...
<laughs> Po, ale poza mi to.
Że odświeżacz do klopa to.
Ziom, po co mi to?
Kupię ci odświeżacz do klopa.
O Jezu, no potrzebny, to chyba tobie jest potrzebny bardzo.
Nie, nie, nie użyłam.
No nie.
Ja do nocnika sikam.
<laughs> To za beka Filip.
Ja nic nie powiedziałem, bo ten, ten odcinek nie trafi na YouTube.
<laughs> Trafi.
Nie trafi.
Tak naprawdę on się chyba nie nagrywa. A nie, nagrywa.
Jeżdżę klopikiem do sklepu i z powrotem do sklepu, do sklepu.
Cicho bądź.
Klopik różowy kolor ma. Wczoraj u mechanika byłem.
Żeby zmienił się kolor.
Zęby mi wymienił, kluczem je naprawił, a klopik nadal różowy stoi gdzieś.
<laughs>
A to gdzieś to w klopie, bo klopik zawdzięcza nazwę klopu. Nie, tak mówię? Klop? Czy klopu? Dobra, klopik!
Klop, geniuszu.
Z drzewa klopik spadł na mojego pieska. Zwykła zabawka, ale go zabiła.
Przecież ty nie masz psa.
Ale klopik był nie mój. Klopik. Klopik z drzewa spadł na biegunach.
Przestań.
Zabił Anaruka i jego tukto. I ciuch się jego.
Ditto.
Ciuchcia. Z drzewa, sp- nie, drzewo spadło ciuchci. Nie, to tak. Góra rośnie na gór, nie. Drze- góra rośnie na drzewie, a drzewo na górze.
<laughs> Nie.
Rozumiesz? To, że góra rośnie na drzewie, a drzewo na górze. To mieszka w górze drzewo.
Widzisz, brałam ci foczkę, co to jest.
A to dopiero trzecia. Brakuje dwadzieścia pięć.
Co mnie to obchodzi?
A mnie obchodzi to, że to jest różowa foczka. Widzisz, ona jest fioletowa i to przynosi nieszczęście. Ja chyba się zaloguję na Face'a. Jakie fajne okazy tam mają. <laughs> Przecież to jest takie poważne. Tak jak na lekcji. Nie chodziłem do szkoły. Byłem w szkole. <laughs> Nie trafiłem. Trafiłem powiedział.
<laughs> Nie trafił w prawo albo w lewo.
No ja nie trafiłem, nie trafiony.
Yy, masz, znaczy ja pobiję sobie rekord swój. O.
Ale widzisz.
Widzisz, ty jesteś.
Klopiku, przetrwałem cztery lata!
A czemu twój ten tablet się zepsuł? Ja mam nowy.
Bo klopik atomowy na niego spadł.
Ja mam nowy.
A tam klop atomowy spadł.
Ja mam nowy tablet.
A na niego klopik atomowy spadł, rozumiesz czy nie?
Nie.
<laughs> No co za człowiek?
<laughs>
Fani Gawu dwa. Chcecie odcinki?
Nie.
Ty nie jesteś fanem Gawu dwa! Ty się cały czas śmiejesz na tym filmiku, to jest moja...
No bo nie wiem czego.
Dobra, jak ta runda się skończy, to chyba kończymy ten filmik.
O, właśnie, super.
Tak jest.
I następny odcinek może będzie odcinek jakiś challenge, nie wiem jeszcze.
Nie, zrobimy odcinek Fajne Pieski, odcinek czwarty.
Jaki fajny pies.
Znasz fajne chyba pieski? Nie znasz!
Jestem, wyobraź sobie.
To jest ten odcinek, który przed chwilą nagrywaliśmy przed tym. O tych fajnych pieskach.
Mhm. Jezu, coś ty zrobił? Przez.
Gram na perkusji.
No ale... Zabieram ci kluczyk.
O, kluczyk! Nadrobiłaś swoją straconą szansę.
No właśnie.
A wiesz, że nieszczęście się pozbyłem Mani? Pojechała do babci na rok. Tak, na trzy, na trzy sekundy mało babci.
Na rok.
Ja raz byłem u babci na sekundę.
A po co?
Tylko musiałem w sklepie <laughs> coś załatwić. Numer siedem.
M. Kubkę.
Tak, oglądasz Potwory kontra obcy?
Nie. A jak to by było, gdybym powiedział, że oglądam?
A no to byś tam znalazła Squeaka. Tam taki mały różowy kwadratowy łeb.
Nesquik.
Nie, to był Squeak, który miał mały kwadratowy łeb.
Ja! <laughs> Jaka jak głupia.
Pamiętaj, nie wolno wierzyć kupie.
Widzisz, trzysta jeden.